Ilona Pers, uczennica drugiej B liceum, jest załamana. Dziewczyna na całonocnej imprezie piła dużo alkoholu i rano obudziła się w łóżku z kolegą z klasy Witkiem Strzemskim. Licealistka jest przerażona, bo nie pamięta, czy doszło do zbliżenia między nią i chłopakiem.
Ja się nie cieszę, jakbyś nie zauważyła.
Ej, ale o co chodzi?
No, mam niezłą rozkminę od wczoraj. Wiesz, z kim spałam?
Wszyscy wiedzą, którzy tam byli?
Super, bardziej mnie dobijaj. W ogóle nie wiem, czy my seks uprawialiśmy.
<laughs> Co ty i Witek Strzemski?
No cicho, nie chcę, żeby wszyscy widzieli.
<laughs> Ale jaja.
No, nie rozumiesz, że ja mogę być w ciąży? Po prostu masakra. Chodź.
O, hej Ilona.
Hej.
Myśmy coś ten wczoraj, bo obudziłem się na totalnym kacu rano i zobaczyłem cię w samej bieliźnie, a potem uciekłaś.
Ja z tobą. Chyba ci się coś przewidziało.
Nie no, serio pytam, bo nie pamiętam, a kusząco to wyglądało rano.
Nie, nie uprawialiśmy żadnego seksu, idioto.
Kurczę, poczekaj jeszcze chwilę, bo wiesz, nie chcę mieć problemu. Jestem młody, laski na mnie lecą i chciałbym korzystać z życia.
Super, korzystaj sobie z życia, a mnie zostaw w spokoju. Chodź, Daga. A jeżeli to jest prawda, że uprawialiśmy seks? Przecież on jest totalnym kretynem.
Wiem, jest beznadziejny. Trzeba było tyle nie pić.
Nawet nie wiem, czy uprawiałam seks z Witkiem. Mam nadzieję, że nie jestem w ciąży. Witek jest beznadziejny i nie chcę mieć z nim dziecka. Po co ja w ogóle wczoraj tyle piłam?
Ilona boi się, że naprawdę przespała się z Witkiem. Nie znosi chłopaka i żałuje, że była z nim na imprezie. Zastanawia się teraz, jak szybko może się upewnić, że nie jest w ciąży.
Weź nie panikuj.
Ciąży? Po teście ciążowym.
A jak jest za wcześnie na test?
No to musisz poczekać, a co myślisz, że jesteś?
No, mi się wydaje, że tak, ale nie wiem, czy do czegoś doszło, czy nie.
Nie wiesz?
No nie pamiętam, obudziłam się w łóżku ze Strzępskim.
No to pięknie, po prostu pięknie. No wiesz, najwcześniej możesz się dowiedzieć, czy jesteś w ciąży w pierwszym dniu miesiączki.
Za 2 tygodnie nie mam tyle czasu.
Czasu, ale na co?
No muszę już wiedzieć, czy jestem w ciąży.
No to kup sobie tabletkę wczesnoporonną, dzień po.
Myślisz, że jestem głupia? Chyba byłam w 5 aptekach i nigdzie mi nie sprzedali.
Biedactwo, co ty teraz zrobisz?
No właśnie nie wiem, a chciałam, żebyście mi pomogły.
Moja rada jest taka. Najpierw to ty, kobieto, walnij się w czoło, później zrób sobie test, a na końcu zacznij się martwić i panikować. A teraz już lecę, trzymaj się i powodzenia.
Pa. Super rada. Ciekawe, co będzie, jeżeli za 2 tygodnie będę w ciąży. Co się okaże?
Spokojnie.
Ta Ilona jest zupełnie niepoważna. Upiła się na imprezie i teraz nic nie pamięta. Niech kupi sobie tabletkę dzień po, albo niech poczeka i zrobi test. No innego sposobu nie ma.
Licealistka panikuje. Nie udało jej się kupić pigułki wczesnoporonnej i teraz nie wie, co robić. Dziewczyna boi się, że jest w ciąży z chłopakiem, który nie ma dobrej opinii w szkole.
Hej, pomogę ci.
Dzięki.
Ilonie pomaga Szymon Żurawski z licealnej drugiej C. Chłopak jest szkolnym przystojniakiem, w dodatku jego rodzice są bardzo bogaci. Ilona wpada na pomysł, jak rozwiązać swój problem.
Boli cię?
Troszkę.
Okej, uważaj na siebie i trzymaj się. Myślę, że będzie dobrze.
Dzięki.
Ilona, Szymon chyba na ciebie leci.
Tak myślisz?
No pewnie, widziałam, jak na ciebie patrzył.
Tak, ja mam pomysł, chodź.
Jaki?
Już jeżeli mam być w ciąży, to wolę, żeby Szymon był ojcem dziecka.
Dobra, ale jego przecież nawet nie było na wczorajszej imprezie.
No to zrobimy u ciebie jeszcze jedną imprezę, upijemy Szymona i położę się z nim do łóżka.
Ale rodzice nie dadzą mi zrobić drugiej imprezy.
Aga, tu chodzi o przyszłość mojego dziecka.
Ale jakiego dziecka? Nawet nie wiadomo, czy jesteś w ciąży.
Mega wolę, żeby Szymon był ojcem dziecka niż ten kretyn.
Wiesz, z jednej strony masz rację. Zresztą popatrz.
No, wilku mowa.
Wszystkie laseczki, których nie było na wczorajszej imprezie, żałują. Upiłem się i byłem do wyrwania.
A która by cię chciała?
O kurczę.
No widzisz, to nie może być on. Wolę, żeby ojcem był Szymon.
Rozumiem cię.
Dalej się denerwuję, ale trochę mi ulżyło, jak wymyśliłam ten numer z Szymonem. Jeżeli mam mieć dziecko, to muszę zapewnić mu najlepszego ojca, jakiego mogę znaleźć. Po prostu wrobię w ciąży Szymona.
Do klasy pierwszej A gimnazjum dołączyła nowa uczennica Ola Dunin-Wysocka. Nastolatka niedawno przyjechała razem z rodzicami z Danii. Łukasz Tryburski jest zachwycony nową koleżanką.
Ej, stary, patrz, jaka dziewczyna.
Nie, normalna.
Tu cię zapraszam. Dzień dobry.
Dobry.
Słuchajcie, dobrze, moi drodzy, przedstawiam wam nową koleżankę, Aleksandrę, Olę. Olu, powiedz nam coś o sobie.
Nazywam się Aleksandra Dunin-Wysocka, jestem z Krakowa, ale przez 4 lata mieszkałam z rodzicami w Danii, gdzie mój tata był dyplomatą.
O, proszę bardzo. Czy ktoś może z was wie, co to za funkcja?
Pewnie się rozdaje jakieś dyplomy.
Bardzo proszę o spokój. Olu, może najlepiej będzie, jak sama wytłumaczysz.
Więc mój tata jako dyplomata chronił interesów naszego państwa i opiekował się Polakami w Danii. Należał do korpusu dyplomatycznego.
Dobrze, usiądź sobie, gdzie tylko zechcesz, gdzie jest wolne miejsce. Dziękuję ci. Na następną lekcję może napiszcie taką notatkę z krótką definicją słowa dyplomacja.
A co napisać o jej ojcu?
Nie ojcu, ale o dyplomacji tak w ogóle. Powinniście wiedzieć dobrze, co kryje się pod tym pojęciem.
Ja wiem.
Tak?
A więc chodzi się na bale, rozmawia, mieszka w ambasadzie, no ja taki film o tym oglądałam.
Aha, film.
Ej, a ty byłaś na jakimś balu? Na przykład nosiłaś tiarę? A może poznałaś jakąś królową?
Byłam raz na balu, na którym była duńska księżna.
A może jakiś książę tam był?
Albo hrabia.
No jasne.
Moje panie, porozmawiacie sobie na przerwie, a teraz przechodzimy do tematu dzisiejszej lekcji. Starożytny Rzym.
Wow, ta dziewczyna jest niesamowita. Nie dość, że jest taka ładna, to jeszcze zna tylu tych arystokratów. Zabujałem się od pierwszego wejrzenia.
To pójdziemy do sklepiku, usiądziemy i wszystko nam opowiesz. O balach, o książętach, o wszystkim.
Uczniowie z klasy są bardzo zainteresowani nową koleżanką. Chcą się dowiedzieć, jak wygląda życie arystokratów. Natomiast Łukasz myśli tylko, jak zwrócić na siebie uwagę Oli.
Pójdziemy do kina?
Z tobą musiałbyś być angielskim księciem.
Chłopie, do kogo ty zarywasz? Co, umawiasz się tylko z księciami?
Mówi się książętami i dla twojej informacji tak, umawiam się tylko z takimi, którzy mają błękitną krew.
A ty masz zieloną u foku. Chodźcie.
Łukasz? Halo? Łukasz?
Stary, zabujałem się.
Słyszałeś, co powiedziała? Nikt nie ma o niej szans. No chyba, że jest angielskim księciem.
Słyszałem, no.
No to lepiej daj sobie spokój.
Nie dam rady.
Nie jesteś księciem.
Tak, ale ona o tym nie wie. Muszę jakoś sprawić, żeby Ola się ze mną umówiła. Wiem, przekonam ją, że jestem księciem. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale muszę ją zdobyć.
A bo ta spina z tym gościem przy
Licealiści rozmawiają o imprezie, po której Ilona obudziła się w łóżku z Witkiem. Dziewczyna chce podsłuchać rozmowę chłopaków, bo dalej nie wie, czy wczoraj uprawiała seks i boi się, że jest w ciąży.
Słyszałem co innego.
No co słyszałeś?
No aż łóżko trzeszczało.
Ja tam nic nie pamiętam. No tak się tłumacz. A tam zresztą kozak ze mnie, nie? Chyba mogę. Dobra, lecę zajarać.
No. Nie patrz, kto idzie. O, Ilonka! Jak tam po nocy z Witkiem?
Nie spałam z nim, przesuń się.
Nie, nie spałaś, jak to nie spałaś?
No nie spałam.
Właśnie, sorry, słyszeliśmy co innego.
Ja tam byłam i nic nie słyszałam?
No.
Spałaś w tym momencie.
Nie mówcie tak nawet, do niczego nie doszło.
A powiem ci, jest zajebiście wydygana.
Ilona nie ma pojęcia, że to koledzy Witka położyli pijanego chłopaka w jej łóżku.
No nie, no Ilona naprawdę myśli, że jest w ciąży, a Witek, że z nią spał. No nigdy nie sądziłem, że z tego wyjdą aż takie jaja.
To ja ci przyniosę pewnie.
Licealistka usypia chłopaka na imprezie. Chce mu wmówić, że uprawiali seks i że jest z nim w ciąży.
Co? O czym ty mówisz?
Dziewczyna Szymona dowiaduje się o zdradzie i z nim zrywa.
Myślisz, że to łyknął?
Na pewno, przecież mamy zdjęcia.
Łukasz wymyśla arystokratyczne pochodzenie, by zaimponować nowej uczennicy.
No tak, moja rodzina utrzymuje kontakty z brytyjską królową.
Córka dyplomaty wyśmiewa chłopaka.
Nic nie robię. Totalnie mnie olała, ale ja się nie poddam.
Przedstawiam wam nową koleżankę.
Ola Dunin-Wysocka jest nową uczennicą pierwszej A gimnazjum. Jej ojciec jest dyplomatą i nastolatka wzbudza duże zainteresowanie wśród uczniów. Jednak dziewczyna traktuje kolegów z dystansem i nie chce zawiązywać nowych przyjaźni. Zakochany w uczennicy Łukasz chce zdobyć dziewczynę, której imponują tylko arystokraci.
Nie słyszałem.
Ale mega były wczoraj te moje urodziny.
Licealistka Ilona Pers jest załamana. Po całonocnej imprezie obudziła się w łóżku ze szkolnym chuliganem Witkiem Strzemskim. Dziewczyna jest przekonana, Przekonana, że jest z nim w ciąży i szuka lepszego kandydata na ojca jej dziecka. Licealistka postanawia wrobić w ciążę Szymona Żurawskiego, który jest szkolnym przystojniakiem i pochodzi z bogatego domu.
To nie może być on. Wolę, żeby ojcem był Szymon. Kurczę, Daga,
Ilona nie ma pojęcia, że w czasie imprezy to koledzy Witka położyli pijanego chłopaka do jej łóżka.
nie wiem, ale fajnie, że impreza się
Dziewczyna tak bardzo boi się, że może być w ciąży ze szkolnym chuliganem, że postanawia na kolejnej imprezie uwieść Szymona Żurawskiego.
Szymon.
Chce go wrobić w ciążę.
Nie ma.
No, ale jednak chcę ci podziękować. Może przyszedłbyś na urodziny.
A kiedy je masz?
Normalnie za tydzień, ale to robię dzisiaj taką kameralną imprezę.
Dzisiaj. Nie wiem, czy zdążę kupić ci prezent.
Nie musisz, serio.
Imprezka? Super, a my też jesteśmy zaproszeni?
Co, jasne.
<laughs> Elegancko.
Dobra, ja muszę na razie iść, ale wyślę ci adres na fejsie.
Okej, czekam.
Pa.
Hej.
Cześć, kochanie.
Hej.
Do Szymona podchodzi jego dziewczyna Agnieszka Sanecka. Licealiści od dawna są parą i bardzo się kochają.
Właśnie nie, ja też ją tak średnio znam.
A w ogóle kiedy ta impreza?
No właśnie dzisiaj.
Dzisiaj. Słuchaj, nie dam rady, umówiłam się z dziewczynami. No ale możesz iść sam jak chcesz.
Ale puszczasz mi samego?
No przecież ci ufam, wariacie.
Dlaczego zaprosiłaś Szymka i tych dwóch chłopaków bez mojej zgody?
Przyjaciółka licealistki jest zła, że Ilona zaprosiła Szymona i jego kolegów na imprezę do niej do domu.
Nie, nie muszę, bo to wiem.
No to zamiast się na mnie wydzierać, to do nich zadzwoń.
Okej, jak sobie chcesz, sama się przekonasz.
Spoko, poczekam.
No, cześć mamo. Słuchaj, co robicie dziś wieczorem? Mhm. Nie, nie mówiłaś mi. Aha, nie, nie no, okej. Poczekaj chwilę. Słuchaj, ale numer. Idą na imprezę do kolegi mojego taty.
No to zapytaj o tę imprezę.
Okej, zapytam, czekaj. Mamo, a czy ja w takim razie mogłabym zaprosić czworo znajomych? No ale mamo, i tak was nie ma, ja nie chcę być sama.
Okej, dobra, dzięki, tak będziemy cicho. Okej, pa. Nie no, nie wierzę, po prostu zgodzili się.
A nie mówiłam, ty zawsze zaczynasz od czarnych scenariuszy. Dobra, teraz musimy iść po ten alkohol, żeby Szymona upić.
Ej, słuchaj, wiesz co?
No.
Ja nie wiem, ale ja bym postawiła na tabletki usypiające, wiesz, wydaje mi się, że są pewniejsze. Zresztą moja mama ma jakieś takie nasenne, ziołowe.
Ale myślisz, że to zadziała?
No nie wiem, mam nadzieję, zresztą, no nie przejmuj się, będzie okej.
No ale głupio mi tak w sumie go wrabiać w ogóle, ale no nie mam innej opcji.
No nie masz, chodź.
No. To tylko na wszelki wypadek. Jeżeli jestem w ciąży, to Szymon będzie mi potrzebny. A jak nie, to co z tego, że będzie myślał, że z sobą spaliśmy?
Gimnazjalista Łukasz jest zakochany w córce dyplomaty, która niedawno dołączyła do jego klasy. Chłopak wie, że dziewczynie imponują ludzie z wyższych sfer, więc chce się dowiedzieć, czy w jego żyłach może płynąć błękitna krew.
No ja mam pytanie, czy żyją jeszcze wnuki albo prawnuki jakiegoś króla?
No, z pewnością tak.
A jak się dowiedzieć, czy się pochodzi z takiej rodziny królewskiej?
A o jakiego króla wam konkretnie chodzi?
No o jakiegokolwiek.
Są instytucje, które się tym zajmują. Można je znaleźć w internecie.
I oni przyślą wyniki?
No po paru latach tak.
Czemu tak długo?
Bo to bardzo żmudne badania. Trzeba poszukać wśród przodków, trzeba sprawdzić akt urodzenia i akt zgonów, a część dokumentów